Dobra. A może o tak? O tak bardziej na boku? W sumie teraz mi w ogóle nie przeszkadza. Ogólnie miałem też się bawić z tym mikrofonem, z tą jakością. No ale kurwa, no kiedyś się próbowałem bawić, no i co? I nie wyszło. To naprawdę ktoś by mi musiał pomóc to zrobić. No i trochę, tak powiem, trochę cipy mamy. Konektor on. Ja pierdolę, gościu co nas rucha. Serio? No bo najlepiej to by było, jakby mikrofon miał coś takiego, nie? Czy nie? Czy teraz jest za głośno? No ale znowu wtedy dosłownie wszystko słychać, co mówię, nie muszę się drzeć. Ale tak blisko mikrofonu nie chcę mieć. O kurwa! Ej, ty, ale nie, no wtedy to było słychać, żeś wkurwiony, nie? W sensie było słychać, było widać, bo ani że się nie odzywał. Od razu, od razu kurwa po meczu z TeamSpeaka wyszedł. Było widać, żeś wkurwiony, było, było. A kurwa. One B. Wolałeś mu to dać? Ale nie no, te, wtedy też kurwa już chujnia była. Kurwy mi zabierają wszystko. Ej, dobra, ale Michał, teraz ty mi podpowiedz. Yy, ten mikrofon ma dobrą jakość, czy kurwa myślisz, że da się lepiej ogarnąć? Ogólnie co myślisz o tym mikrofonie? Bo mikrofon kurwa jest zajebisty, tylko no też trzeba umieć jakby go kurwa ustawić, a ja nie potrafię chyba za bardzo. Tak mi się wydaje.
Nie no mam. Nie mam go do kompa, tylko mam go do tego... Takiego kurwa nie wiem jak to się nazywa, specja- specjalnego pudełeczka. Kurwa nie wiem jak to się nazywa, zaraz się wyślę na mesie, czekaj. No to jest studyjny, to pewnie też się nie kurwa, no nie zdziwię się jak to musi być jakieś małe pomieszczenie, no nie?
Condo.
Jakieś obudowane i tak dalej. No moim zdaniem kurwa, jak ja zaczynałem streamować, to zrobiłem najgłupszą rzecz na świecie.
Maybe push the
E, czyli no droższe znaczy lepsze.
window.
I kup- jak mnie było na coś stać, to kupowałem kurwa to, to, tą droższą rzecz. Zamiast kupić dobry mikrofon za cztery stówy, to kurwa kupiłem za półtora kafla. Chuj wie po co. I to w dodatku studyjny kurwa. Ale no kurwa... O kurwa. Nie kupiłem broni. Może jakoś... No ale ja tego mikrofonu kurwa nie podłączę inaczej. Żeby od razu do mikrofonu, do tego, do kompa szedł. A nic, no muszę popatrzeć tyle, no bo co innego kurwa zrobić. <clears throat> No bo kurwa właśnie mam takie wrażenie, że jak oglądałem streamerów, którzy ten mikrofon mieli, short one. E, streamerów, którzy, którzy mieli ten mikrofon, no to normalnie o wiele lepiej było ich słychać niż mnie. A mi się zdaje, że ja mam taki jakby przytłumiony troszeczkę ten... Przytłumiony trochę.
Fucking hell.
Eee, dobra. Jest w ogóle sześć trzy, kurwa. Coś nie, coś nie idzie tak, jakbym chciał. One connector. Ja pierdolę!
Bro, how?
By holding five.
Nie, no zaraz ten, zaraz może skończę ten mecz i popatrzę. One short. Ja pierdolę. Jebana przywieszka. Window, window. Kurwa, daj mi to.
Dobrze. No to wiadomo, nie? Ale tak myśl... W ogóle Arsenal wygrał z Chelsea. A Chelsea też ładnie tam na Legię gadała, nie? Naśmiewają się, kurwa, z Legii Warszawa. Ale tak myślisz, plus minus...
Under, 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 under.
Łatwo.
No.
Under dead.
Short.
Tak plus minus kiedy paznokcie zrobisz? A co do tego, czy dobrze, to tak, bo ja kibicuję Arsenalowi. Także derby... Derby Londynu wygrane.
Let's go B. Usually play fast.
Last A. Last A.
He's in jungle.
No i dobra, odrobiliśmy. To jest kurwa o to.
Where do you wanna play?
Chuj wie, tak szczerze.
Playing A site.
I'll go B.
<clears throat> Zaraz zobaczę, kurwa, jakieś filmy na YouTubie co do tego mikrofonu. Może się uda e, lepszy dźwięk zrobić.
A. Side. Triple.
Kurwa, z każdej strony.
Side.
Side, side, side.
Side.
Dobrze! Uratowane. Nie sądziłem, że mi się uda to ugrać, ale dobrze jest. Pięknie, nie? Dobra, biorę Famasa. Chociaż... Zrobię tak. No i tak. Gram drugi mecz, on trwa dwadzieścia minut. Cholera wie, czy mi kurde nie wygasł w piecu. No takie właśnie życie. Kurwa, serio?
M four. Green.
Co jest? Czego te kurwy forsują?
Chair. On my jump window.
Pushing short, pushing short with bomb, with bomb, with bomb short. Up purple.
Ja jebie. No nie spodziewałem się, że będą forsować. Dobra, ej, później ogarnę sobie ten mikrofon. Sądzę, że jest to do ogarnięcia. A czekaj, ty, ty kurwa napisałeś, że w Need for Speed'a grasz, Michałek, nie? A w którego grasz? W sumie nie pytałem. Działa. Sorry, że czasem takie kurwa zjebane miny robię, ale no patrzę, czy kamerka się zlagowała. Ja jebę. Ajajaj. Szkoda, że go nie trafiłem. No i spierdolił mnie. Ajajaj. Teraz trzeba przeżyć. <laughs> Chociaż fama zostanie. Wiadomo, że to nie było jakieś super, no ale chociaż broń mnie. No ja tutaj kurwa no nie mogę biec,
Short, close one, close. Yeah.
I'm not even peeking yet.
bo mnie usłyszą z mida.
I think one of them is walling.
And they probably have cloud right now.
Fuck.
E, bomb resp, ten, tero.
Three push down, one jungle.
Kurwa!
Yeah, this retard's waiting in fucking
Ty, teraz coś wyłączyłem. Jest jakaś zmiana, kurwa? Dobra, nieważne. A to ja, Michałek, tym bardziej nie wiem. A, bo myślałem, że coś, coś nacisnąłem, ale
A molly window.
ja go po prostu wyłączyłem.
Oh, they? No.
A, one more. Ja muszę jakieś poradniki sobie posłuchać po prostu i tyle.
Still
Ale jest taka tragedia, kurwa, że... Ee, jest taka tragedia, że wszystkie te są filmy po angielsku, nie? Ja jestem taka pipa. O, wygraliśmy to. <clears throat> Angielskiego nie potrafię, to i kurwa poradnika nie zrozumiem. Serio, trzeba się kurde wziąć za ten angielski, bo tragedia. Na razie nie, nie wracam, bo sobie radzą. A może ktoś jest na B?
more, probably. Palace flash?
Palace one.
Palace.
Dobra, jednak chyba wszyscy tam są. Kurwa, zajebał mi w ostatniej chwili. Dobra. Jakaś tam szansa na wygraną jest. Tylko też no, muszę się jednak bardziej postarać troszeczkę.
I think there's two more mid, guys.
Ech.
Yeah. Oh my god. Short. Short maybe.
Myślicie, że może i B?
Co to jest to? Halo. To nic nie robi. Chujowo. <laughs>
Top mid.
Out, guys.
Kurwa, wyskocz!
Nice out, please.
Ej, dobra, bo tutaj kurwa jest szansa na drugą wygraną z rzędu, że no, ja jestem aż w szoku.
Oh. Close right.
Nice. Mam nadzieję, że kurwa nikogo tu nie ma.
I think. Close left, guys. Blue and green maybe. Close left. Bench one.
Bench.
And close left or close right.
He is. He's close.
Wait, wait.
Peek now.
Kurwa! Ale zjebałem, nie? Ja nie wiem, o co chodzi ostatnio z tą snajperką. Nic mi nie wychodzi. Dobra, ale to jest nieważne. Nie idzie ze snajperką, <laughs> czyli trzeba grać, żeby się nauczyć, tak? Mhm, mhm. Kurwa, to jest siedemnasta, ja dalej nie wiem, czy ja jutro do roboty idę. Kurwa, no. Myślałem, że dostał łeb. Nie wiem, gdzie może być ostatni, nie, nie mam pojęcia.
Nice try. Uh.
Dobra, teraz gramy normalną bronią. Już chuj. Może prędzej się uda zabić. Do pieca, kurwa, muszę iść. Jak mnie wkurwia takie coś, nie? To muszę łazić w jedną i w drugą. Za każdym razem jak gram. Może robię błąd, ale spuszuję.
Hey.
Mid smokes.
A mogę robić błąd, bo oni pieniądze mają.
No. Fajnie. dziewięćdziesiąt cztery. Muszę pamiętać, żeby zmienić broń. M K zamiast auga. Ja zapominam to ten. Zapominam to robić, a może akurat tamtej M-ki by mi się lepiej grało. Dobra, jestem kurwa <clears throat> zjebany i tyle. Muszę myśleć kurwa w tym piecu, nie? Bo chuj wie, czy to to się... Czy to, czy to nie wygaśnie. Czy drzewo jest dobre. Tak kurwa. Nawet nie wkurwia mnie sama gra, nie? No wkurwia mnie to latanie. No czego kurwa nikt nie mówi do chuja? Co za kurwa fiuty, nie?
Two ramp, I think. One more ramp. Get ramp? Nice guy.
Będę Ania przy tobie robił mikrofon. Bo są filmy po angielsku, także będziesz mi tak pół na pół tłumaczyć.
Smokes A.
Dobra, na, na shorta mi patrzy, także nie będę wskakiwał.
Two smokes A.
Oh.
One flash.
Under win. Of course, that guy. I
Yeah, man. He's just.
think he's thinking.
One more B.
Nice. And the other guy was under. Or maybe mid now.
Please help. Kurwa. Ups.
One drop. Or not? No, never mind.
Ale trzech zabiłem. No dobrze. Dobrze. Ja, kurwa, ja wygrałem tą rundę. Ja.
Pushing purple.
Bo stałem, czekałem, kurwa, do końca. To jest moja zasługa. Teraz mnie, kurwa, całować. Po stópkach. Jak nie, to w łeb. Ostatnia runda. To wyjebane jajeczka. Kurwa, jak weszli. Kurwi bąki.
Skurczysynki znają granaty i wchodzą jak do siebie.
There are two. Uh, they're close right ramp.
Tetris left.
Pięknie! Dobry mecz. Teraz tylko wygrać jedną i mamy to. I mamy fajny mecz. Może początek się nie zapowiadał dobrze, ale no. Tylko teraz, panowie, pytanie, jaka taktyka? Wy se rób to, co chcecie, ja idę under.
I triple.
Connector one. Kurwa mać.
Stairs maybe.
Nice! Zajebisty mecz. Udało się. Fajnie. siedemdziesiąte czwarte zwycięstwo.